Gdy widzi się porzucony samochód, serce się kraja. Kraja się ono jeszcze bardziej, gdy widzi się tak niesamowicie drogie porzucone samochody. Dzisiaj zaprezentuję wam dziesięć ultra drogich porzuconych aut i jest to drugi taki odcinek na kanale. Jeżeli nie widzieliście pierwszego, podlinkuję go wam w opisie pod tym filmem, zatem koniecznie go zobaczcie, a tymczasem lecimy z kolejnym już zestawieniem. Shelby Cobra przeleżał tak od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Historia tego pojazdu jest następująca. Właściciel pojazdu oddał ten samochód do mechanika, który nie zdążył wyremontować samochodu, ponieważ po prostu naturalnie zmarł. Co najdziwniejsze, właściciel samochodu nie odebrał od zmarłego mężczyzny zepsutego samochodu i nie zwrócił się do innego mechanika. Ja rozumiem, że ufacie swoim mechanikom, ale w takiej sytuacji można jednak by się skusić o to, żeby skorzystać z konkurencji. Samochód finalnie przeleżał w takim stanie aż dwadzieścia lat. Czas na gruby kaliber. Przekraczamy razem z tą Ferrarką granicę dziesięciu milionów złotych za porzucony samochód. Ferrari to zostało opuszczone w tej samej stodole co Shelby Cobra, czyli poprzednik. Najwyraźniej właściciel nie dbał o to, co się stało z jego dwoma drogimi samochodami. Auto to, gdy zostało znalezione, miało przebieg jedynie trzynastu tysięcy kilometrów. Ogólnie auto pozostało w bardzo dobrej kondycji. Środek i zewnątrz był w nienagannym stanie, także tak mocno nie ucierpiało i nie nadgryzł go ząb czasu. Super samochód o fantastycznej reputacji został porzucony na ponad trzydzieści lat, co wydaje się w zasadzie być żartem, ale nie jest. Wyprodukowano tylko sześć modeli tego Shelby. W dawnych, dobrych czasach Shelby Daytona był super samochodem, który pokonywał nawet samochody ze stajni Ferrari. Gdyby projektant tego samochodu mógł go zobaczyć w takim stanie, chyba nigdy nie zaprojektowałby żadnego samochodu, a tym bardziej żadnego samochodu, który stałby się legendą. Na świecie istniało jedynie siedemnaście takich Bugatti, a ten tutaj został porzucony na prawie sześćdziesiąt lat. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku to Bugatti nigdy nie widziało ani człowieka, ani drogi. Po tym jak właściciel go kupił, wykonano nim tylko kilka rund po drodze, a następnie został porzucony. Porzucenie przyniosło jednak coś dobrego. Tak jak stare wino butelkowe, samochody również z czasem stają się coraz lepsze, a zarazem coraz droższe. I dochodzimy do prawdziwej petardy tego zestawienia. Ten samochód wygląda tak, jakby został pochowany żywcem. Trudno w ogóle poznać, co to za samochód, ale wprawione oko dostrzeże tam legendarnego G T z sześćdziesiątego czwartego roku. Ten samochód był kiedyś wyścigowym potworem. Kierowcy tego modelu wygrywali wiele mistrzostw wyścigowych, a ten egzemplarz jak gdyby nigdy nic leżał sobie porzucony w starej stodole. Przeleżał tak podobno dziesięciolecia. Gdyby nie wysiłki pewnych małych dzieci próbujących pomóc rodzicom, którzy odziedziczyli majątek milionera w porządkowaniu garażu, ten samochód zostałby pewnie całkowicie zapomniany. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Zerknij również na odcinek poprzedni z tej serii, a tymczasem do usłyszenia.